Dzień dobry. Kiedy z kebabem w, na kanale KPINA w odcinku oglądamy boomerskie memy, twórca zrobił błąd, który nie zauważyliście. Ateista to religia, w... Ateista to religia, w której się nie wierzy ani w Boga, ani w szatana? Ateist, ateista to osoba, która nie wierzy w nic. Nie wyznaje żadnej...
No tak. No. Nie żadnej, żadnej religii.
Po śmierci nic nie ma.
Po prostu nie wierzy w nic.
Komentarz? Śmierci?
To nie jest negatywne nastawienie do Boga, czy jakaś wiara w
Nie ma.
No nie, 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 nie.
nieistnienie Boga, to jest po prostu brak wiary. Ateizm.
No dokładnie.
Wiem, że się wierzy tylko w szatana, to jest satanizm.
Dostaliśmy takiego maila właśnie, że ktoś się przypieprzał w ogóle do, do nas i nazwał mnie Kacperem. Ja nie mam na imię Kacper.
Masz na imię Adam.
<laughs> Kacper.
No, to, to, słyszałem, że pozdrawia kropkę i tego hejtera Kacpra w nawiasie kebab.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Nie jestem Kacper.
Kiedy masz na imię?
No, <clears throat> no teraz będziesz Kacper.
Jesteś Kasper, Kamil. Kłócisz się? Kłócisz się z gościem, który wie lepiej, jak masz na imię?
On musi zmienić imię teraz.
No właśnie.
Musisz zmienić imię.
On wie lepiej.
Gości wie lepiej, czym jest ateizm. <laughs> Wow.
No. Toż to jest...
O.
On pisał doktorat z ateizmu.
Co się stało?
Nie wiesz?
Ten hater Kacper.
Ten hater Kasper. Ach, ten hater Kasper.
Kurczę, spadł.
Ten z rodzinki kropka P L chyba.
Tak.
Kacperek? O.
<laughs> Kamil.
Hate, hater, hater.
Kogo my tu mamy?
Haters gonna hate.
Co? What the
No, ja już jestem, ja już jestem praktycznie. Siema.
Hate
Ja też.
Też?
gonna haters.
Ja też
Hate gonna hate.
pięćdziesiąt pięć punktów zdobyte.
już jestem prawie.
zdobyte. O, wszyscy jesteście już, dobra, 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 wszyscy. Nawet Pablocha dojdzie.
<laughs> Nawet.
No.
No, co jest?
To...
Nie, dobra, Pete, Pete, sorry, jakby.
No, przepraszam.
Kulą nogi jest. Po cholerę idziesz tędy, zjeżdżalnię masz.
No nie wiem.
Nie, ty jesteś beznadziejny.
Pete, robisz? Jesteś mierny, Pete. Jesteś mierny. No nie, Pete!
<laughs> Spokojnie. Co tam się stało, ej? Ten różowy typ.
Ten niebieski. Zobacz tego niebieskiego.
No ten różowy. Spadł na ten odbijacz, się nie odbił.
Są dwa różowe, chyba jakiś team jest, mi się wydaje.
No właśnie, zróbmy sobie teamowe po prostu nic.
Nie, trzy różowe są.
No mówię, zróbmy
Chromosom...
Oni są beznadziejni.
Chromosom team.
<laughs> Dodatkowy chromosom team.
<laughs> dodatkowy chromosom, no.
To co? To...
Dobra, doszedł. Tizoma się nazywa.
To mu się chromosomusie.
To był noob.
Wątpię, że się tak...
Oni przejdą?
Nie, patrz, leci teraz.
Nie, mieli najgorszy punkt, mieli najgorszą punktację, pa.
Nie, na pewno nie przejdą.
Ty, o, to są...
O, ale w linie.
Ej.
To są różne teamy. A zróbmy sobie, mówię, tak.
Bez kitu.
Takie, takie same wzorki i ten.
No tak, w sumie możemy mieć i bez wzorka.
I pa Pablo, Pablo, pa Pablo teraz dobił ten. Pablo teraz dobił te, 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 te rękawice, nie wiem, to z kolcami na ręce. Bransoletki czy coś.
No to są emo bransoletki. Noszą je dziewczyny często na szyi. Ja to nazywam obroża.
To wiem.
Ja też to nazywam mroże piona.
<laughs> Obroża.
To nazywam choroba psychiczna i głupota.
Nie,
Te.
Ja to nazywam e,
głupota i choroba psychiczna to jest wtedy, kiedy wierzy się w, e, wiesz, faza księżyca wskazuje na to, że nie mogę dzisiaj jeść kurczaka.
Mm.
No, twój zaimek, twój zaimek sprawia, że nie mogę się...
Kamil, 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 kurczaka zawsze można jeść.
Twój zaimek, twój zaimek sprawia, że nie mogę się z tobą zadawać.
Tw e, urodziłeś się dwudziestego lipca, więc e, znak zodiaku twój wskazuje na to, że jesteś jebaną kurwa, więc nie mogę z tobą gadać, sorry.
W końcu. Wiecie, jak to się nazywa? Legion Samobójców.
<laughs>
Mów The Suicide Squad.
<laughs>
Suicide Squad.
The Suicide Squad. What the fuck?
Ej, czy tylko ja, czy tylko ja mam problem ze zrozumieniem tych wszystkich płci i tak dalej? Przecież są tylko dwie.
O nie, o nie, o nie, o nie, spadłem.
<laughs> Ale ja dostaję młotami na łeb, nie?
Oj, w złą stronę idę.
O!
<laughs> Ty odbiłem się jeszcze od jakiejś pałki.
Kieruję, kieruję. Dobra, jestem pierwszy. Tylko żeby się nie
Brawo.
Nie może być.
spieprzyć teraz.
Ja jestem, ja jestem bar- bardzo z przodu już.
O nie, TikTok mnie goni, zostaw mnie.
O nie, spadłem. Już nie jestem tak bardzo z przodu.
Jaki TikTok, co ty gadasz?
TikTok mówię.
TikTok go goni.
Powiedziałeś TikTok.
TikTok, TikTok.
Powiedziałeś TikTok. No.
Nie, no nie, spadam cały czas.
Powiedziałeś TikTok.
O, biegnę po rusztowaniu, ej.
A? Ja też tak biegłem. Spoko. Nie dobiegnę za daleko.
O, cofnęło mnie. No nie wiem, niestety.
Zaufaj mi. Zaufaj mi.
Ale ten chłopak się w ogóle, chyba zgaduję, że jest chłopak, się wnerwił w tym mailu zawartym na kpinie.
Nie.
No co się dzieje?
No bo on wierzy, on wierzy w Adama Małysza. On, on
Adam i Ewa.
Satanizm?
dalej, on dalej, on dalej będzie skakał.
Napisał tak.
Ej, nie dostajemy się, bo ja się, ja nie mogę przejść dalej, nie?
Szatanizm, tak chyba się to nazywa, to jest religia, w której się wierzy w szatana, a nie do końca.
Panowie!
Mm.
Spokojnie, bez nerwów, lecę.
<laughs> Ja też już lecę z tym na końcu.
To jest skrajny szatanizm. Szatanizm to ogólnie jakby, to jest, to nie wierzysz w szatana, nie wierzysz w szatana, jako jesteś szatanistą.
No, to jest inaczej. Inaczej, jak jesteś satanistą, to wierzysz właśnie w to, że szatan jest tym Bogiem jakby, no nie?
Lecisz, Pete.
Nie, szatanista to mówisz o czym innym.
O!
Mamy
Szatanizm to jest takie coś, że...
Dostajemy się.
Nie mamy tego, nie mamy tego, wychodzimy.
Nie, jak wychodzimy?
A, no, przegraliśmy.
Przegraliśmy to?
No.
No.
Jesteście beznadziejni, ja byłem pierwszy! Wy cioty jebane!
<laughs> No tak, ale, ale my się rozwaliliśmy cały czas.
Do tych dwóch, do tych dwóch tak późno weszło.
Szatanizm to nie, to co innego.
To fakt.
Tam oni, oni
Dobra, wychodzimy.
No wiecie, no...
wyznają tego szatana tylko i wyłącznie w celu e, konfrontacji, nie Boże, e, w celu po prostu takiego, wiesz, a wkurzymy tych katolików. Oni tak naprawdę nawet nie wierzą, że szatan może istnieć.
Dobra, dawajcie jakieś skiny szybko. Kolor podstawowy.
Nie.
Jeszcze rzepik mi wysłał wiadomość
Nie.
To...
głosową.
Ja mam tak piękne skinki.
No ale <laughs> robimy teamowe. teamowe. O, teraz jest pięknie.
Oła, ale mnie skurczyło. O, ja jebie. A, kurwa. Ła.
O kurwa, ale cię wydłużyło, ty.
O, Uzar ma. <laughs>
Teraz.
Daję ready, zaraz idę, idę się napić.
Co ty masz? Czekaj, aż chcę zobaczyć, czy ja mam coś takiego.
A, ustawiamy, ustawiamy, tak?
Ja mam potężną głowę.
Tego samego skina.
No.
Tylko że ja, ja nie wiem.
A, fioletowa.
Daj
Nie, to
Skąd to jest?
daj tam różowy.
jest zły kolor, zły kolor ustawiłem, zły kolor ustawiłem.
Patrz, masz coś takiego, ten, Pablo. Takie, takie na ręce.
No tak, to wiem, no. Ale ja tego, ja tego nie
Obroże. No, no i weź to załóż.
Ty, ja tego koloru nie mam chyba.
ustawiam, nie jestem samobójcą.
Kolor. A nie ma, ma, ma.
Przecież to jest podstawowy kolor, baranie.
A, zamknij mordę. <laughs>
<laughs> Zamknij łeb.
Stasiu, być osoba.
Ale ja chcę, ale ja mogę ściągnąć, ale czekaj, gdzie mam te...
Co, co możesz ściągnąć?
Obroże, ale, ale, ale pasek, ale pasek z bananem muszę zostawić. <laughs> Ja też mam taki.
Ale daj sobie kolor inny może, co?
Nie, to jest piękny kolor.
Pablo, dawaj ustaw ten kolor, co mamy.
Bardzo trudno się z Pablo z tobą dogadać.
No.
Pablo, jesteś beznadziejny. W takim bądź razie, jak nie wiesz tego koloru.
Zamknij łeb.
O, dobra.
Nie mam takiego.
Lecimy.
Jak ją tu ustawić?
No, ustawiasz ten, ustaw po prostu,
No normalnie.
O, weźcie te, weźcie te okularki.
że B, outfit, nie? E, jak masz pattern, to ustaw pierwszy pattern.
No, kolor.
<clears throat> Uzar, dawaj te okularki.
A dobra, już czaję.
Nie mam ich.
I potem kolor wbierz ten e, pierwszy, co będziesz miał. To się nazywa beach ball.
No. Wiem, znalazłem już.
I wciskajcie ready wszyscy.
Nie mam tych okularków.
Kurde.
One zostały w sklepie?
Kurde, Kurde
Czekaj.
Tak, one są w sklepie.
belemole. No one są spoko.
O, brakuje mi sześćdziesięciu kudosów.
Nie no, ci kudosów brakuje?
Mhm. dwa tysiące.
Jezu. To ile ty masz?
No ja z Epika mam. To ja musiałem od tysiąca dopiero. Ja nie miałem wcześniej.
Jezu. Ja mam sześćdziesiąt pięć tysięcy, Kamil, ty ile masz?
Ja dalej gotowy.
Co? Czego?
Kudosów.
Tych, tych pieniędzy? sto osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset dziesięć.
No. <laughs> Ja mam sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście trzydzieści.
Nie no, chłopaki. Na siłę staracie się udowodnić, że jesteście jacyś lepsi.
Chłopie, jestem lepszy, ale nie muszę tego udowadniać.
<laughs> Dawajcie ready, a nie.
Lecimy. Pablo, wszyscy ready, na ciebie czekamy, ty parówo.
M S I Pablito w ogóle.
Pablo!
Pablo!
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P.
Dobra, ty dzwonię po muchę. Pablo, no. <laughs>
<laughs> Dzwonię po muchę.
Wake up.
Nie wyzywaj mnie.
No i tam siedzę na Discordzie.
Biedni. A my, a my gdzie siedzimy, Kamil?
Gumballa oglądałem.
Ja też.
No kurde.
Do, dobre chłopaki. Wczoraj też oglądaliśmy.
Tylko
A wy oglądaliście Spidermana? Mi się nie chciało oglądać Spidermana.
Yy, ja nie oglądałem, oni oglądali.
Przygodę Kam... Kamil to sporo ma przygodę.
A nie, to się...
Bardziej z zwyczajnym, bardziej zwyczajnym serialem.
Zaczęliśmy to oglądać i...
Zwyczajny serial chyba wydaje mi się bardziej lepiej oglądać. Chociaż nie wiem, nie jestem pewien.
Mm. Zwyczajny serial better. Bo w zwyczajnym serialu...
Zwyczajny serial też tam pod koniec się buduje fabuła.
Bo w Mhm, tak, w zwyczajnym serialu po prostu są... A tam fabuła też się buduje?
Chłopie, tam na końcu, ostatni sezon, nie? Oni, yy, oni pod koniec...
A nie mów, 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 nie oglądałem. Nie oglądałem.
Zwyczajny serial, ej, skojarzę nazwę, ale... A, to jest to. To było fajne.
Mordecai, Mordecai i Rigby.
To było fajne.
Nie chcesz mówić? Dobra, ale to po prostu powiem ci tak, pod ostatnim sezonem się zmienia całkowicie miejscówka. Tam już się zaczyna robić po prostu potężna fabuła i koniec samej kreskówki jest wspaniały, nie?
Kiedy oglądamy?
Wszyscy umierają.
To wszyscy umierają.
<laughs> Wspaniałe.
Jak to prawda? Pit, jak to prawda, to tam przyjadę na te twoje zadupie i uduszę się.
<laughs> Nie,
Nie wiem.
Oczekiwania.
spokojnie, spokojnie.
Możesz przyjechać, wiesz. Milej mu będzie.
<laughs>
Nie będzie samotny.
Fakt.
Ja wiem, że fakt.
<laughs>
Nie musisz mi tego mówić.
Kiedyś te kolce były dla mnie tak cholernie trudne.
Tak, no. A to z tego też była jakaś taka kompilacja, że typ się w ogóle podciągnął do samej góry.
O kurde. Go, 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 dzida, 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 dzida.
Ole, ale zrobiłem teraz place'a, ło człowieku.
Przejdę. No, na dół, na dół, na dół, na dół. Wy nawet nie doszliście do mety, nie? Jak znów spieprzymy przez was, no to ja podziękuję gierki.
Oj, nie denerwuj się tym Kamilem, ja już jestem.
Pablito sobie dobrze radzi, widzę. Pete to już w ogóle.
Sorry, dzwonią do mnie.
Ola, bo ty pobrałeś, Kamil, cheat z C S Hacket, myślisz, że jesteś jakiś dobry w tą gierkę.
Tak.
A nie widziałem...
Zawsze jesteś pierwszy.
Wiesz, jaki, ile było cheaterów na samym początku gry? Wiesz, co potrafili robić?
Tak, zrobili...
Zatrzymywać całe lobby i sami przechodzić całą gierkę.
Ale były w ogóle serwery, cheaterzy byli przenoszeni na specjalne serwery, gdzie wszyscy cheatowali i dosłownie do tej korony na Fall Mountain się wszyscy zbierali w sekundę.
Nie, lepiej.
No.
Słuchaj, było tak czasami, nie?
Było coś takiego.
Jak była jakaś, wiesz, taka długa plansza do przejścia, to gościu nagle, wiesz, nagle opadał na ziemię, leciał tak opadnięty, leciał tak z dobre dziesięć metrów do góry, nie? I <laughs> prostą drogą w powietrzu leci do mety, nie?
To tak też było.
Samolotem, samolotem.
Z samolotem, kur... na noclipie leci, nie?
Superman. Ty, ty, ty.
Ej, w ogóle y, jest taki skin, gdzie masz jakby, y, jak z Among Us, to kość wystaje z tego, tego, tak jakby, wiesz.
A, zabity Among Us, no.
To nie ma jakoś inną hitboxu?
No, ale to, to się, to trzeba kupić, czy jak to działa?
Więc to wydaje mi się, że to jest pewnie do kupna. Za, te, no, za tą nową walutę w tej grze. Tą naprawioną walutę, bo była popsuta wcześniej, więc musiałem Epic Games naprawić.
Epic Games moment.
Bo wiesz, bo można było ją zdobyć za darmo, to wiadomo.
Nie, w sensie musieli zrobić jakąś walutę, wiesz, której wszyscy mają mało, no bo gdyby oni te kudosy, nie, e, przerobili na pieniądze, to wyobraź sobie, ile osób by to wypłacało. W sensie ja mając sto osiem, mając ponad sto tysięcy tych kudosów, ile bym zarobił na nich, wiem, że oni by stracili pieniądze, więc musieli stworzyć nową walutę, której każdy
No tak.
Ale...
ma mało, nikt jej nie ma praktycznie.
Albo mogli zostawić starą walutę dla osób, które ma, y, kupiły, a nową dla osób, które nie kupiły.
No to by musieli męczyć się z tym.
Nie wiem, popsuli gierkę.
Dobra,
Popsuli gierkę.
Nie, bo to było głupie, no.
trudno. Ale ktoś to kupił, tak? Ludzie, kurde. A!
Oj, oj, oj. Tutaj powinno być kółko.
O Jezus.
Tak.
No ej, czy, czy zablokowałem się o złoto?
Bo głupi jesteś. Kurde.
Całkiem dobrze idzie, mamy już
Dzięki, dzięki
No nie, to co ja robię?
piętnaście.
Pablo.
Nie, dobra, ja chyba...
Dobra, przeleciałem.
Nie, nie chcę o niczym mówić.
dwadzieścia już mamy.
Dobra, mam złoto. Ty, przeleciałem przez złoto, nie zaliczyło.
Zaliczyło, zaliczyło.
No bo jak nie przele- możesz nie przelecieć całkiem i ci wtedy nie zaliczę.
Oj, oj.
Co ja robię?
Co ja robię tu?
To nie jest tak źle w sumie.
Uuu.
Uuu! Ale mnie zakręciło.
O, salto.
Tu jest złote.
Dobra, mam złote, mam złote. Jest.
Nice speed. No jeszcze trzy zostały. Jo, wygraliśmy już, siema.
W środku, brawo!
Eee.
Chyba pierwsi nawet byliśmy.
Tak, byliśmy pierwsi.
No.
Możliwe.
Nie, zobacz, jest zero na sześć dalej, qualified.
No niektórzy, no niektórzy trzydzieści punktów mają dopiero.
Oj, nie, o widzicie, już się skończyło. Nie byliśmy pierwsi.
Nie byliśmy pierwsi, no, to się zlagowało.
My pięćdziesiąt dziewięć punktów mieliśmy w ogóle.
O, tu też mają team złożony ze wszystkich takich samych. Gumy balonowe.
No tak.
<laughs> Super.
Ah.
<clears throat> No nie, to jest...
Wydaje mi się, większe szanse mamy, jak dwie osoby pójdą na prawą stronę, dwie osoby na lewą.
No.
To ja idę na... W sensie zależnie od tego, kto się jak ustawi.
Daj środkiem.
<laughs> Ja idę środkiem. To ja idę na prawo.
Nie, środkiem nie idziemy, środkiem nie.
My jesteśmy na, na początku w ogóle.
No ty idź dołem.
Środkiem nawet nie, nie
<laughs> Idzie
Dwa jeszcze was
ruszajcie się.
dołem.
poznaliśmy od domu.
Ja idę prawym.
Ty patrzcie, jesteśmy na pierwszej linii ognia.
Ja idę lewo. Pablo, lewo idziemy.
Idź dołem i się o sufit zaczep palcami.
Dobra. No właśnie chcę.
O, ty motyk jest! Lecę na motyk, siema.
Ty, piłka się ode mnie odbiła, what?
O, chuj, jestem debilem.
Wszystko się zgadza.
Wiem. A what z tą piłką?
A!
Gonię was, gonię was.
Ja staram się łapać typów. What the fuck, jak to...
Jezus, kurwa!
<laughs> No, ta piłka prosto na mnie leciała. Oła, zostałem na łeb. Dobra, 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 jestem, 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 jestem.
Oj, oj, owocki.
Ja jako pierwszy od nas wbiłem.
Uza, dawaj, lecimy.
Dawaj, dawajcie. Bo się nie dostajemy aktualnie.
Nie, do dupy, do dupy, do dupy, nie
Nie.
Nie dostaniemy się.
przejdziemy tego.
I po co ci był ten młotek, Kamil?
Kurwa, zajebisty, jestem ostatni? Nie, chuj!
I tak nie...
<laughs>
I tak się nie dostaliśmy left.
Nie, pierdzie, da, zagrajmy jeszcze raz.
No.
Ten młotek nie, to młotek by bez sensu. Mi się raz udało tym młotkiem dojść tam do, do końca praktycznie. Ale wychodźcie szybciej z tej gierki.
Kamil co odwalił.
No, dokładnie.
Panowie.
Pablo!
Pablo, Pablo jeszcze spektatuje.
Do ciebie mówimy.
Pablo chce zobaczyć, kto wygra.
Tak, no. <laughs> Czy Pablo czeka na finał?
No. No jak?
Tu, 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 tu.
Jak oglądam swoje stare filmy, to się aż dziwię. Mówię, Boże, taki, takie włosy miałem kiedyś na głowie.
Takie bujne, taką bujną czuprynę.
No, ty pamiętam, kiedyś miałeś takie włosy jak te turbany, co Arabowie mają na głowach.
<laughs>
<laughs>
No. To jest w tym jest.
Ale to jest... Musiało być niewygodne strasznie. Cały czas w ogóle Gargamel.
Musiało być niewygodne w ogóle.
Gargamel cały czas daje tweety, teraz walnął... On na kurwa tymi tweetami. Teraz wstawił atomowa sraka i wstawił zdjęcie po prostu ciasta.
Umowa straka?
Tomowa sraka.
Atomowa sraka.
<laughs> To... Jak wygląda?
A jak to jest ciasto?
Ten moment, gdy wujek, gdy wujek myśli, że jest cool, no nie?
Czy to jest część jakiego, jakiego, jego jakiegoś nowego filmu? Bo on cały czas stawia jedzenie w sumie na Instagrama, tak full, na poważnie, wstawia często jedzenie.
Może.
On tam chyba, on w podcastach często mówi, że on jakby lubi jedzenie.
Głodny chłopak.
Tam więc...
<laughs> Ja też lubię jedzenie.
To...
Dużo osób lubi.
To jest akurat...
<laughs> Tak. Ja strasznie lubię jedzenie. Mam w sobie jedną taką zasadniczą zaletę, dzięki niemu mogę żyć.
<laughs> Dokładnie.
Ale, ale chłopaki speedrun tu robię już.
Uza, lecę za tobą, dosłownie.
Ja też cisnę.
Jesteśmy pierwsi.
Ciśnijcie. Au. Au.
Ja, mam pierwsze miejsce już dla was zagwarantowane, nie?
Au. Dzięki.
Check this out, man. Pyk, pyk. sto dziesięć, sto siedemnaście punktów, tylko dwie osoby doszły.
Ja też lecę. Ja też lecę. sto sześćdziesiąt osiem.
Pablo dobrze robi. <laughs>
<laughs> Pablo se radzi.
A możecie zamknąć ryje?
<laughs>
Dobrze, Pablo, nikt się nie dyskryminuje na, ze względu na płeć, lecisz.
Pierwszy raz w życiu.
<laughs> Nie wiem.
Czego nie wiesz, powiedz mi, to ja ci odpowiem.
Jak ty, jak ty typy się nie dostałem czasami, się nawalałem z młotkiem przez czterdzieści minut. Tun, tun, tun. Mm, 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 mm.
Czekam na kolejną awarię Facebooka z Messengerem. To jest rzecz niesamowita moim zdaniem.
One są bardzo często, stary. Nie, nie poczekasz długo.
A, bo wtedy mam spokój, wtedy mam spokój i nikt do mnie nie pisze, nie?
Czemu to odświeżyć?
Ogólnie nikt do ciebie nie pisze.
Dużo osób do mnie pisze i to jest problem, ja często nie odpisuję i potem na mnie krzyczą, że nie odpisuję, a jak jest, wiesz, awaria Messengera, to mam wymówkę.
To mów, że miałeś awarię Messengera, debilu.
To mów, że miałeś awarię Messengera, no właśnie.
Nie, już tyle razy to mówiłem, że to nie przejdzie.
Kamil, Kamil, to już jest piąta w tym tygodniu, a jest dopiero wtorek.
<laughs>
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 Oj, oj, o pierdolę!
S, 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 S.
Ja tu czekam, ja nie idę.
Ja jestem pierwszy, jestem pierwszy. Z Pablem razem.
Ja, ja, ja idę za Pitem.
Leć, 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 leć.
My z Pablochą ciśniemy.
Pablo, dobrze, lecisz pit, lecisz pit, lecisz pit.
Dobra.
Pablo, dzida! Gonię cię, Pablo, gonię cię, Pablo.
Dawaj, Pablo!
Motorek w dupie odpalę.
Ja idę tu, ja idę tu. Musimy być pierwsi, Pablo. Wiedz o tym.
O kurwa, o kurwa, Pit nam chuja nas zrobi Pit.
Ty, typ inny mnie tu goni.
Pablo, ty jesteś idiotą, faktycznie.
<laughs> Może spierdalaj.
No nie, typ mi, typ mi zepsuje grę. Nie, naprawił mi. Dobra, wygrałem. Będę pierwszy. Nie, będę drugi. Ten frajer się dostanie pierwszy. Co? Jakim cudem?
Ale się przechyliło nagle.
Ale dobra.
Dobrze P T, dobrze P T.
P T.
No nie, to się nie obróci chyba.
Nie, nie, dasz radę, Zero. No, co to był za podskok, Kamil? U mnie, u mnie to wyglądało, jakbyś ty skoczył na dwa metry nagle.
No, normalnie skoczyłem. <laughs>
<laughs> U mnie tak dziwnie.
Pablo jeszcze nie doszedł?
Tyn, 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 tyn.
Tak, na luzie, Pablo nie...
Pablo był ze mną na początku i...
Pablo jeszcze nie.
No bo zjebałem w jednym momencie, no.
Ale dobra, jesteśmy.
Rozumiem.
O, się.
Tak w sumie trochę na, na laku ci powiem. Te miejsce siódme to tylko dwadzieścia punktów różnicy. O, sorry, dziesięć punktów różnicy.
Mhm,
Powiedziałeś?
dwadzieścia.
dwadzieścia.
dwadzieścia dwa dokładnie, panowie.
Tu, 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 tu.
Aby zrobić taniec, taniec radości pod koniec jeszcze.
Na kamerce.
Tak, walnie salto.
Moim zdaniem tutaj akurat w tej scenie końcowej powinno się dawać emotikonki swoje. Zamiast tak stać po prostu, to żeby każdy mógł robić jakiś swój taniec.
No.
Mhm.
Tutaj no.
Tak.
To się dodali jakieś tam, wiesz, że machają i tak dalej się rozglądają, żeby to jakoś wyglądało.
Ale to już było. To już było. Oni tego nie dodali, stary.
No tak, to, to wiem, to wiem. Ale na początku stworzenia gry, że to zrobili, że dodali, o to mi chodzi.
Dobra, chwila, spokojnie. Nie rozpędzajmy się, zaraz życie Epic doda emotki z Fortnite'a.
Zamknij łeb.
O Jezus, ale to była tragedia.
Ale ja mówię prawdę.
Wtedy to nie będzie grane już w to.
Jeszcze z dźwiękami.
Bo weź.
Tak, ściągamy.
Nie no od razu. Jeszcze Battle Royale, wiesz, na zasadzie strzelania.
<laughs> Battle Royale.
A, <laughs> zamienić, wprowadzamy nowy tryb do Fall Guys, Battle Royale na
Te fasolki z tym.
Będziecie się strzelali.
mapie, na mapie, na mapie z Fortnite'a, bo nie chciało nam się robić.
Nowej.
Wie, wielkie bronie.
A więc przegraliśmy pik.
Jak ktoś się wyłożył już.
Ale to by dziwnie wyglądało, jakby ta postać trzymała broń.
Już się coś wyłożył?
Mhm.
No na pewno.
Co ty, co ty gadasz?
Ludzie, ludzie są słabi.
Nie, nie, jeszcze nikt się nie wyłożył.
No nie, ktoś, przed chwilą widziałem, jak to spada.
Ja prawie spadłem, próbowałem popchnąć typa, a on mi nagle uciekł.
Okej.
To mnie popycha z gamonią.
Ktoś zleciał?
Zabicie.
Wow! Hej.
Nie dotykaj mnie.
Już to spadnie, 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 spadł Godzilla.
Godzilla.
Dobrze, dobrze mu tak.
Kurde. Nie udało się nikogo zatrzymać.
Ja próbuję ludzi zrzucać.
Dwójka.
Kolejni spadli, kolejni, kolejni.
Dobrze.
Dwójka zleciała.
Dwie osoby, <laughs> pięknie.
Tak ma być, tak ma być. O, ale szybko. Nie dotykaj mnie, gnoju.
Nice.
Coraz szybsze już.
Fuck, prawie spadłem. Kolejne osoby spadają. Paruwa, paruwa, łapę cię, chodź tu.
Ła! O kurde! Old!
Close, close.
Gdzie jest peru... Paruwa, paruwa, paruwa. Mam cię.
Nie! O.
Dobrze, dobrze, chodź tu.
Ja nie wiem, gdzie jestem czasami, już się mnoży przed oczami.
O!
Dogrywka będzie chyba.
Żyję. Nie, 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 jest git.
Nie.
Nie ma. <laughs> Jeden gość się rzucił w ogóle.
Jest, dobrze.
Pierwsze miejsce mamy.
czterysta dwadzieścia punktów, panowie.
No pierwsza. czterysta dwadzieścia punktów, no.
Jako jedyni mieliśmy pierwsze miejsce.
Będzie finał albo piłka nożna.
Nie, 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 teraz będzie teamówka.
Tak, teamówka powinna, znaczy, Boże, nie musi być teamówka, ale raczej finału nie powinno być, kiedy są cztery drużyny.
Nie.
To dużo osób, szesnaście. No faktycznie, piłka będzie pewnie.
No jednak finał.
Co? Yeah!
Nie.
To musiało być.
Jezu.
Tu jest jedna taktyka, po prostu biegnijcie przed siebie.
To...
I unikajcie dziur. To jest jedyne, co można zrobić na tej mapie.
Pablo, e, właśnie Pablo, nie odchodź zbyt daleko. Bo to się cały czas
Okej.
Yy...
kręci, wystarczy, że się bardzo pójdzie, zbyt bardzo pójdziesz albo w jedną, albo w drugą stronę i już spadasz, nie?
Ej! No.
Okej.
Spróbujcie przeskoczyć na te dalsze platformy, które macie po prawej.
Po co?
No, dłużej będziecie w górze.
W sumie na tej wysokości mniej więcej idziemy, Pablo.
Jezu, prawie spadłem. <laughs> Typ tam próbuje się wspinać.
Całkiem sporo osób. Już osoby spadają!
Ej, ale to się wolno kręci.
Już osoby spadają.
No spadają, bo tu się glitchujesz.
Jeszcze dziesięć osób musi spaść. dziewięć.
<clears throat> Kurde.
Padłem.
Okej, osiem. E, Pablo spadł.
No.
<laughs> Osiem. Ten, ten, ten. O kurde.
Ja żyję, żyję.
Typ mi niszczy pod nogami, typ mi niszczy pod nogami.
Wow! pięć osób jeszcze.
No, typ mnie, typ mnie strollował. Cały czas za mną biegał i mi niszczył przed, przed, przede mną biegał. I mi niszczył to przed...
Żyjesz, Uzar?
Nie, nie, w odpadłem.
Kamil.
Trzy osóbki, jeszcze trzy osóbki.
Nie obiecuję wam, bo tylko...
Dwie, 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 dwie.
Nie.
Kamil, bo spadniesz.
Kurwa mać, ja mam przejebane fest.
Kacz. Rzuć.
Wow! Jest!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy to!
Jest!
Tak.
Dwie wygrane mamy.
<laughs> Pięknie.
Let's go.
Teoretycznie jeszcze trzy.
Mi się podoba to moje zakończenie, jak wy tam bijecie brawo, ja tak spadam nagle w ziemię. To każdy... Win and short.
Pół dasy.
Kurde, ale się cieszę, dobrze poszło.
Brawo.
Kurde, fajnie, poszło w końcu.
Ja nie wiem, jesteśmy zbyt dobrzy w tą grę.
Kolejny.
No, trzeba się na turniej zapisać.
<laughs> Po co są te korony w ogóle? Zbieram te korony, po cholerę w sumie to korony są.
No bo to, to jest ten, tam się takie gówno dostaje po prostu.
Bo patrz, jak masz, e,
Kolejna waluta jakaś bezsensowna w tej grze.
A, nie, za koronę coś można było kupować kiedyś chyba.
bo jak masz, masz karnet, patrz, nie, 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 Kamil, Kamil, jak masz karnet, e, klikniesz tam w karnet, to przyciskiem C możesz zmienić tam taki drugi karnet, który jest
Bo koron, za korony kiedyś się kupowało.
Gdzie jest karnet?
właśnie z tych koronek. Na tym czwartym od góry.
A, no tak, jest karnet z koronek.
Mhm. Są dwa karnety, jeszcze jeden jest właśnie z tych koronek i tutaj masz wszystkie rzeczy dostępne dla ciebie, nie musisz nic kupywać.
Po prostu musisz wygrywać gry, po prostu
Tu jest złoty kurczak!
Złoty kurczak?
musisz.
Jest złoty kurczak.
Za który level?
E, trzydziesty któryś, czekaj, trzydziesty czwarty.
O, to ja go nigdy nie zdobędę na pewno.
Faktycznie! Jest złoty kurczak, on jest do trzydziestego czwartego zdoby do zdobycia.
Golden Chicken.
Ale ten karnet ci się nie resetuje.
Wiecie, wiecie ile musicie mieć koron? dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć.
No.
To dużo trochę.
Kurczaka.
Tam dalej co w ogóle jest?
Tylko że też nie...
Zobacz to ostatnie rangi.
Golden Wolf. Golden Wolf.
Masz złotego smoka.
Ja jestem na piętnastej, ja jestem na osiemnastej aktualnie.
Złoty... Wow.
Zeus jest na... Nie. Ma, marble...
Złoty rycerz.
Coś tam.